Hej, witamy na aTech. Dziś zaprezentujemy Wam filmik z walki dwóch gigantów w nowym wyścigu kosmicznym. Mowa o miliarderze Jeffie Bezosie z jego projektem Blue Origin oraz Elonie Musku z jego projektem SpaceX. Tak, kontrola przestrzeni kosmicznej nie jest już zarezerwowana dla niektórych agencji rządowych. Trwa wiele cywilnych projektów mających na celu uczynienie z kosmosu obszaru turystycznego. To brzmi jak coś z filmu science fiction, ale te projekty naprawdę istnieją. Który z nich może zakończyć się sukcesem? Zanim odpowiemy, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Zapraszamy! Jeden mały krok dla człowieka, ale ogromny krok dla ludzkości. Takie słowa wypowiedział Neil Armstrong, gdy postawił stopę na Księżycu. Już te słowa zapowiadają rozkwitającą przyszłość eksploracji kosmosu. Początkowo wyścig kosmiczny ograniczał się do Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego. Później do tej wspaniałej przygody dołączyły inne państwa. Ale od pewnego czasu kosmos to coś więcej niż tylko kilka agencji rządowych. Również prywatne firmy zainteresowały się tą częścią wszechświata. Dwaj giganci chcą podbić kosmos. Te projekty to Blue Origin Jeffa Bezosa i SpaceX Elona Muska. Zanim jednak przyjrzymy się im planom, dowiedzmy się, jak doszło do powstania tych dwóch projektów. Założenie firmy Blue Origin w dwutysięcznym roku było ważnym punktem zwrotnym w wyścigu kosmicznym. Utorowało to drogę do eksploracji przez agencje cywilne. Jeff Bezos, były szef Amazona, założył Blue Origin. Jego celem jest umożliwienie części ludzkości podróży w kosmos. W rzeczywistości Jeff Bezos chce uruchomić turystykę kosmiczną, ale jego obsesja na tym się wcale nie kończy. Chce stworzyć prywatną stację kosmiczną, która mogłaby przyjmować turystów. Planuje też sfinansować powrót astronautów na Księżyc. Wszystko to dzięki dużym innowacjom technologicznym. Jego projekt długo milczał, aż w końcu ujawnił światu swoje ambicje. Elon Musk sam stwierdza, że jest zagrożony tym projektem. W przeciwieństwie do Jeffa Bezosa, Musk nigdy nie ukrywał swoich ambicji związanych z projektem podboju kosmosu. Podobnie jak Blue Origin chce zaoferować podróże kosmiczne dla całej ludzkości. W tym celu w dwa tysiące drugim roku stworzył firmę SpaceX. Jego celem jest jednak stworzenie strefy przetrwania dla ludzkości. Ale dlaczego dokładnie? Cóż, spróbujmy prześledzić rozumowanie Muska. W rzeczywistości Ziemia nie jest bezpieczna od żadnej katastrofy. To może zmienić rasę ludzką. W tym celu Musk dąży do stworzenia kolonii na planecie Mars do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Czy uważasz, że to szalony pomysł? Być może nie, ale jak ci dwaj miliarderzy osiągną swoje cele? Dla SpaceX strategia podboju kosmosu kręci się wokół rewolucyjnej rakiety. Chodzi o wprowadzenie wyrzutni wielokrotnego użytku. Dzięki temu zmniejszy się koszt podróży kosmicznych.
Pierwszą taką rakietą nośną testowaną przez firmę był Falcon jeden, który był w stanie umieścić na orbicie satelitę. Ale firma stale wprowadza innowacje. W dwa tysiące dziesiątym roku zrezygnowała z Falcona jeden na rzecz Falcona dziewięć. Jest to bardziej rozbudowana wyrzutnia. A w dwa tysiące siedemnastym roku SpaceX zaskoczył świat ponownie wykorzystanym głównym stopniem na Falconie dziewięć. To zrewolucjonizuje świat podróży kosmicznych. Ale miliarder nie poprzestaje wcale na tym. Kolejna innowacja sprawi również, że podróże kosmiczne będą bardziej przystępne. Chodzi o statek towarowy Dragon, który był rozwijany równolegle z projektami Falcon. Jest w stanie przewozić cięższy ładunek. Z tego powodu NASA podpisała z firmą umowę. Celem jest zatankowanie paliwa na I S S. SpaceX tworzy historię jako pierwsza prywatna firma, która wyruszyła na I S S. Ze swojej strony plany Blue Origin stały się publicznie znane dopiero około dwa tysiące piętnastego roku. W tym dniu firma przeprowadziła lot testowy ze startem New Shepard. Mimo że projekt miał poważne utrudnienia, lot uznano za prawdziwy sukces. Pomogło to w usprawnieniu niektórych elementów rakiety. Podobnie jak jego odpowiednik Elon Musk, Jeff Bezos również stawia na rakiety wielokrotnego użytku. To jedyne rozwiązanie dla projektu turystyki kosmicznej. Celem jest obniżenie kosztów lotu. W ten sposób część ludzkości mogła podziwiać Ziemię z kosmosu. W tym celu firma Blue Origin nie potrzebowała dużo czasu, aby skonfigurować rakietę wielokrotnego użytku. Tuż po niepowodzeniach w dwa tysiące piętnastym roku firma z powodzeniem przeprowadziła kolejny lot testowy. Tym razem rakieta zdołała wylądować bez większych problemów. Od dwa tysiące piętnastego roku właścicielami technologii ponownego wykorzystywania rakiet są firmy SpaceX i Blue Origin. Obie firmy idą łeb w łeb z bardzo ambitnymi celami. Konkurencja między nimi dwoma jest nieunikniona. Ze swojej strony Elon Musk ogłosił chęć podboju planety Mars. SpaceX od dłuższego czasu przygotowuje ten bardzo ambitny projekt. Na dowód tego firma wystrzeliła statek kosmiczny nowej generacji. Celem jest przetransportowanie ludzi do każdego zakątka Układu Słonecznego. Pierwszym krokiem jest lądowanie na Księżycu lub Marsie. Pierwsze starty zakończyły się niepowodzeniem. Nie zniechęca to jednak zespołu SpaceX. Wystrzelił S N piętnaście, który wylądował bez eksplozji. Aby sprostać tym nieproporcjonalnym ambicjom, Jeff Bezos również daleko posunął swoje cele. Celem jest ponowne postawienie stopy na Księżycu, dawno zapomnianym przez astronautów. W tym celu Jeff Bezos informuje o powstaniu lądownika księżycowego o nazwie Blue Moon. Najpierw zostanie wykorzystany do dostarczenia ładunku na Księżyc. Następnie większa wersja pozwoli astronautom ponownie wylądować na Księżycu, ale przede wszystkim ambicją Blue Origin jest turystyka kosmiczna, dlatego firma zwiększa liczbę załogowych testów kosmicznych.
Rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku posiadała udany statek kosmiczny New Shepard. To utoruje drogę dla innych komercyjnych lotów, które mogą zmienić sposób, w jaki myślimy o przestrzeni kosmicznej. Do walki wkraczają też inni z bardziej ambitnymi planami. Jest nim Richard Branson i jego firma Virgin Galactic. Udało się nawet wyprzedzić dwóch gigantów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Rzeczywiście wysłała ona w kosmos cywilów. Niemniej jednak wszystkie trzy firmy przesuwają granice eksploracji kosmosu. Konkurs ten może służyć przyspieszeniu badań, ale w tym wszystkim ile będzie nas kosztowało śmiganie po kosmosie? Cena pierwszej oferty Blue Origin szacowana jest na około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeden zostanie umieszczony w kapsule zaprojektowanej tak, by oddzielić się od dolnego stopnia po osiągnięciu wysokości około siedemdziesięciu pięciu kilometrów. Będzie kontynuować swoją trajektorię do wysokości stu kilometrów. Tam pasażerowie przekroczą linię Karmana. Według ekspertów linia Karmana jest uważana za początek kosmosu. Odczujemy pierwsze skutki nieważkości i zobaczymy krzywiznę Ziemi. Musk proponuje zupełnie inny rodzaj lotu kosmicznego. Za szacunkową kwotę pięćdziesięciu milionów dolarów urzędnicy SpaceX zachęcają podróżników do spędzenia kilku dni w kosmosie. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dwóch mężczyzn i dwie kobiety podjęli próbę tej kosmicznej podróży. Po intensywnym treningu podróż wyniosła trzy dni na orbicie wokół Ziemi. A co z firmą Bransona, który również pozostaje w rywalizacji? Jak to wszystko łączy się razem? Cóż, tymczasem Virgin Galactic ogłosiło sprzedaż biletów w lutym o wartości czterystu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Firma Richarda Bransona pozwoli swoim klientom spędzić kilka minut w kosmosie, a dokładniej na wysokości osiemdziesięciu kilometrów. Każdy lot może brać na pokład do sześciu pasażerów. Czas podróży będzie wynosił co najmniej dziewięćdziesiąt minut. Czy uważasz, że to za dużo? Cóż, pierwsze siedemset miejsc zostało już zarezerwowanych. Pozostaje więc pytanie, która z tych firm wygra wyścig kosmiczny? Kto pierwszy osiągnie wyznaczone cele? Nasz film zbliża się już do końca. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Nie zapomnijcie również o subskrypcji i włączeniu dzwonka z powiadomieniami. Trochę niebieskiego kciuka nigdy nie jest za dużo. A już niedługo widzimy się z nowym, równie niezwykłym filmem na kanale aTech. Do zobaczenia.